Cześć! W dzisiejszym materiale przygotowałem dla Ciebie ranking topowych 5 suszarek wyposażonych w pompę ciepła. Są to suszarki w najwyższej klasie energetycznej A+++. Na końcu tego materiału przygotowałem dla Ciebie zestawienie porównujące cechy i funkcjonalności tych sprzętów. Jeżeli zależy Ci na tym, aby suszarka pobierała jak najmniej energii, to wybierz model firmy Haier. Ta suszarka na 160 cykli suszenia w programie Bawełna Eko zużyje zaledwie 175 kWh. Jeżeli potrzebujesz mieć suche ubrania na czas, to wybierz model z programem szybkiego suszenia. Haier wysuszy pół kilograma pościeli w 30 minut. Beko dysponuje programem do suszenia dwóch koszul w 30 minut. A co jeśli mamy wkład mieszany? Wówczas rozwiązaniem będzie Samsung, który pozwala na wysuszenie mieszanego wkładu do 1 kg w 35 minut. Cenisz sobie cichą pracę urządzenia? Jeżeli tak, to wybierz suszarkę firmy AEG, która emituje głośność zaledwie 62 dB. Chcesz mieć możliwość zdalnego sterowania urządzeniem? W takim razie wybierz suszarkę z funkcjami Smart. Z prezentowanych modeli suszarka firmy Beko, Samsung, Haier, a także AEG posiadają dedykowaną aplikację, która pozwoli Ci uzyskać więcej funkcjonalności. Masz dużo prania? Jeżeli tak, to zapewne zależy Ci na bardziej pojemnej suszarce. Wśród prezentowanych modeli znajdziesz takie, które posiadają 9 kg załadunku. Są to Samsung, Beko oraz AEG. Chcesz zachować właściwości hydrofobowe swojej odzieży sportowej? Jeżeli tak, to wybierz suszarkę wyposażoną w programy do odzieży sportowej outdoorowej. Będą to suszarki firmy AEG, Electrolux, Samsung oraz Haier. Masz swój ulubiony wełniany sweter? Możesz go spokojnie wysuszyć w urządzeniu z certyfikatem Woolmark. Z prezentowanych modeli posiadają go suszarki firmy AEG oraz Electrolux. Suszarka AEG posiada innowacyjną technologię 3D Scan, która weryfikuje wilgotność wewnątrz ubrań, nawet do 5 cm. Dzięki temu zminimalizujesz ryzyko wyjęcia niedosuszonej odzieży. Podsumowując, przedstawiłem 5 topowych modeli suszarek, które charakteryzują się wysoką wydajnością i energooszczędnością. Wybierając jedną z nich, możesz zapomnieć o suszeniu ubrań na zewnątrz oraz o wilgoci w pomieszczeniu. Mam nadzieję, że znalazłeś już swojego faworyta, który sprosta Twoim oczekiwaniom. Jeżeli tak, to zapraszam Cię do sklepów Media Expert i na stronę mediaexpert.pl. Dzięki za obejrzenie materiału, do zobaczenia w kolejnych. Cześć!